Kontynuujemy temat Regionalnego Programu Operacyjnego Lubuskie 2020. W związku z nową perspektywą finansową samorząd województwa lubuskiego wprowadził w życie kontrakt lubuski, o którym informowaliśmy pod koniec ubiegłego roku.
Kontrakt lubuski jest umową między zainteresowanymi gminami, które współpracują w ramach partnerstwa, a Urzędem Marszałkowskim i ma wskazywać, jakie inwestycje na danym obszarze partnerstwa miałyby być realizowane ze środków unijnych, które są w dyspozycji Urzędu Marszałkowskiego.
Partnerstwo jest słowem kluczem w kontekście kontraktu lubuskiego, gdyż środki zarezerwowane w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego zostaną przeznaczone na przedsięwzięcia realizowane przez kilka samorządów na danym obszarze. Krosno Odrzańskie także prowadzi działania mające na celu powołanie partnerskiej współpracy z gminami powiatu krośnieńskiego. Obecnie trwają spotkania konsultacyjne, podczas których zostanie określony kierunek kolejnych działań. Jedno z nich miało miejsce 12 lutego.
To było już kolejne spotkanie w ramach naszego przyszłego partnerstwa. Przypomnę tylko, że chcielibyśmy, żeby partnerami w tym projekcie były gminy powiatu krośnieńskiego wraz z powiatem.
Grzegorz Garczyński jest dobrej myśli i zaznacza, że wszystko wskazuje na to, iż już niedługo porozumienie to stanie się faktem. Korzyści wynikające ze wspólnego działania podkreśla także Krystyna Bryszewska, wójt gminy Dąbie.
Myślę, że to spotkanie już świadczy o tym i nasz udział w nim świadczy o tym, że to jest jedyna droga do rozwiązywania bardzo trudnych problemów naszych gmin. Taka gminka jak Dąbie to niestety sama w tym dzisiejszym trudnym świecie nie dałaby sobie rady. Dlatego dobrze, że udaje nam się porozumieć na takim poziomie naszego powiatu i wspólnie z innymi gminami realizować trudne zagadnienia.
Główna oś działań wynikająca z zapisów kontraktu lubuskiego związana jest przede wszystkim z realizacją zadań należących do sfery społecznej. Inwestycje stricte infrastrukturalne są wyłączone z kontraktu, a środki unijne na ich realizację będzie można pozyskać w ramach innych konkursów.
Kontrakt lubuski głównie nastawia się na poprawę sfery społecznej, a te działania inwestycyjne mają być uzupełnieniem tak jakby podejmowanych kroków. My zgłosiliśmy 7 koncepcji, z czego do dalszej realizacji Urząd Marszałkowski, czy do dopracowania Urząd Marszałkowski zakwalifikował nam 3 zadania.
Należy do nich wdrożenie programu rozwojowego dla osób z niepełnosprawnością, którego efektem będzie modernizacja szkoły specjalnej, Centrum Usług Rozwojowych rozumiane jako Mediateka, Inkubator Przedsiębiorczości, Centrum dla Seniorów oraz Centrum Organizacji Pozarządowych, a także doposażenie szkół na terenie gmin objętych w przyszłości porozumieniem.
Jest to zadanie, które w tej chwili jest wycenione na ponad 3 miliony, więc to jest już dość pokaźna kwota, jak dla takich małych gmin jak nasza. I mam nadzieję, że to zadanie wyzwoli również inicjatywę i aktywność w środowiskach oświatowych, a o to nam przecież chodzi.
Jak podkreśla Grzegorz Garczyński, założeniem partnerstwa jest rozwiązywanie problemów na danym obszarze, który wchodzi w skład porozumienia. W przyszłości ta idea ma się rozwinąć w tak zwany obszar funkcjonalny, dzięki któremu będzie można kontynuować działania oparte na pozyskiwaniu środków unijnych. A do tego tematu będziemy jeszcze wracać.